Zadanie. Pewien graniastosłup ma 90 krawędzi. Ma on, no właśnie, ile ścian, ile wierzchołków. Zróbmy następującą tabelkę. Wiemy, że mamy 90 krawędzi, ale zauważmy, że w każdym graniastosłupie przy podstawie górnej mamy taką samą ilość krawędzi, co przy podstawie dolnej. A ilość krawędzi przy podstawie górnej i dolnej jest również równa ilości krawędzi bocznych. Jeżeli narysujemy sobie jakiś graniastosłup, na przykład pięciokątny, to zauważamy, że mamy na górze 5 krawędzi górnych, na dole 5 krawędzi dolnych i 5 krawędzi pionowych. Więc zawsze ilość krawędzi dzieli się na 3. Stąd ilość krawędzi 90 podzielimy na 3, otrzymujemy 30. Czyli tak naprawdę w podstawie będzie trzydziestokąt. Więc napiszmy, mamy trzydziestokąt w podstawie bryły. Więc jeżeli mamy 30 krawędzi przy podstawie dolnej, to mamy również 30 wierzchołków przy podstawie dolnej, a drugie 30 jest przy podstawie górnej, więc łącznie 60. Ścian bocznych mamy tyle, co krawędzi przy podstawie dolnej, czyli 30, ale plus jedna podstawa górna i jedna podstawa dolna, czyli łącznie 32 ściany. Więc przechodzimy, mamy 32 ściany, tutaj napiszemy tak, to jest prawda, 45 wierzchołków niestety nie, 60 wierzchołków tak.